Dzień dobry kochani i kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do nowego filmu. Będzie to prawdopodobnie ostatnie na świecie przegląd tegorocznych stylówek Grammys dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wiem, że jestem bardzo spóźniona, natomiast wcześniej nie było czasu, a nie chcę przegapić tego wydarzenia, bo było ciekawie to mało powiedziane. Jeżeli kogoś oburza dzisiejszy biust, to zapewne nie widział rozdania tego, tychże nagród w tym roku, bo tam golizny było bardzo, bardzo, bardzo dużo, także mój biust tutaj się wtopi. W ogóle go nie będzie, jeżeli chodzi o tę tematykę. Ogólnie przejrzystości mniej lub, lub też bardziej gustownych było bardzo dużo, natomiast nie przeciągajmy tego wstępu. Stylówki Grammys dwa tysiące dwadzieścia pięć, lecimy! Dobra, zacznijmy od tego, co musi zostać powiedziane, bo chyba wszyscy widzieliśmy z, z, świat obiegły zdjęcia oraz co gorsza filmiki, e, wydarzenia, które mogę nazwać jakimś, nie wiem, performancem albo kolejnym planem marketingowym Kanyego Westa, czyli Ye, e, oraz jego żony Bianki Censori. Nie wiem, ile by było w tym wszystkim em, zamysłu i ingerencji Bianki. Chciałabym wierzyć, że jak najwięcej. Chciałabym wierzyć, że to było, że to był jej pomysł, że ona to wszystko chciała zrobić, że to było za jej pełnym, świadomym przyzwoleniem. Mam taką szczerą nadzieję, natomiast również bardzo szczerze w to wątpię. Chodzi oczywiście o sytuację, kiedy to Kanye West, e, Kanye West ma żonę, kolejną. Jest to Bianca Censori, em, bodajże Włoszka, jeżeli dobrze pamiętam. I no nie da się ukryć, że było już bardzo wiele sytuacji, gdzie wydawało przynajmniej mnie się, iż Kanye West, zwłaszcza w miejscach, sytuacjach publicznych, traktuje ją bardzo przedmiotowo, żeby powiedzieć delikatnie. Bardzo często wychodzi odziana w bardzo niewiele, bardzo mocno roznegliżowana i jakby z tym nie mam żadnego problemu, tylko wydaje mi się, ja mam taki vibe, ja odnoszę takie, takie coś, że to wszystko jakby nie jest jej zamysł, jej pomysł. Wydaje mi się, że zawsze ma w oczach taką pustkę albo przerażenie, albo taką niepewność tego, co robi. I nie chcę być tutaj jakimś, wiecie, prorokiem, ani domalowywać nie wiem czego. I mam nadzieję, że to prawdą nie jest. Natomiast moje przypuszczenia są takie, że po prostu Bianca Censori w jakiś sposób jest manipulowana przez Kanye Westa. Nie wiem, czy on ją zmusza do niektórych zachowań, ale na pewno ją, wydaje mi się, że daje do nich pomysły, że jakby to wszystko idzie od niego, o, że jakby to jest jego pomysł, jego zamysł na nią, to wszystko jest jego jakby intencja, a ona jest takim obiektem i jakby jego planem, jego projektem kolejnym. Tak mi się wydaje i tak dla mnie to wygląda. Co więcej, coraz bardziej, coraz mocniej jest stylizowana na Kim Kardashian, czyli byłą żonę Kanye Westa i to wszystko jest temat na osobny film i to wszystko jest dla mnie niesamowicie niepokojące.
I zawsze te wszystkie ich sceny, ich wyjścia oglądało mi się ciężko, jakoś tak dziwnie. Widzę, wydaje mi się, że widzę w niej jakiś taki smutek, albo taką pustkę, albo takie wręcz otępienie, takie zmanipulowanie. To było zawsze moje odczucie. Natomiast to, co wydarzyło się na Grammys, to już chyba było apogeum tego wszystkiego, bo słuchajcie, Kanye West wyszedł ubrany po prostu na czarno, t-shirt i, i spodnie, i Bianca Censori była obok niego, naprawdę już teraz do złudzenia wyglądała jak Kim Kardashian i była w długim czarnym futrze, ciemnobrązowym takim futrze do ziemi, po czym zrzuciła to futro z siebie i pod tym futrem miała, <laughs> przepraszam, że się śmieję, ale to jest po prostu mój koszmar. Wiecie, jak ja nienawidzę rajstop, rajstop w dekolcie? To to był mój koszmar, bo to była sukienka zrobiona cała z rajstopy. To była sukienka z przeźroczystej rajtki, dosłownie, śmieję się. Tak, ale to była The Invisible Dress od jego marki Yeezy, Kanye Westa, czyli niewidoczna, niewidzialna sukienka, czyli taka mini dopasowana sukienka z tkaniny prawdopodobnie nylonowej, nie mam pojęcia, ale ona po prostu była przeźroczysta, więc de facto Bianca Censori stanęła nago, najpierw tyłem jakby opuszczała ten, to futro tak powoli, że najpierw było widać plecy, co myślę, dobra, jeszcze okej. Potem stanęła, całkiem opuściła to futro i była tyłem, i była naga tyłem i obróciła się przodem i była zupełnie nagusia, nagusieńka, naga przodem. Była na niej ta sukienka, która była po prostu przeźroczysta, miniowa. Co ciekawe, Bianca co chwilę jakby poprawiała to sobie tę sukienkę. No widać było, że czuje się niekomfortowo. Widać było pustkę w, w jej oczach, zero jakiejś emocji, zero uśmiechu, nawet, no nawet nie chodzi o uśmiech, ale zero, była jak robot, była jak sztuczna inteligencja, była dla mnie przerażające, to było dla mnie straszne, smutne, przerażające, było mi bardzo źle w środku po prostu jak to oglądałam. I stała naga, przepiękne oczywiście ciało, ale to nie o to w ogóle zupełnie chodzi. I obok niej stał Kanye West, który patrzył, patrzył, patrzył jakby na reporterów, ale też patrzył na nią, w pełni ubrany i wyglądał dosłownie jak pimp, wyglądał jak jej sutener, a ona jak po prostu jakaś po prostu dziewczyna do towarzystwa, jak jakiś towar, który był wystawiony, żeby ją oglądać, podziwiać, jakby była, wiecie, na sprzedaż, wiecie, to jakieś były targi niewolników, tak mi się skojarzyło, że po prostu się oceniało po prostu jako towar. Ona stała tyłem, przodem, a on po prostu na nią patrzył i jakby oceniał ją i to było obrzydliwe. To było tak, po prostu było mi niedobrze, jak na to patrzyłam. Zobaczyłam to raz, rano jak się obudziłam, byłam po prostu Wow, po prostu kolejna granica została przekroczona. Było to straszne. I raz jeszcze podkreślam, jeżeli to rzeczywiście jest zamysł Bianki, jeżeli ona się z tym czuje świadomie, dobrze, komfortowo, jeżeli nie jest w żaden sposób zmanipulowana i jeżeli jest w tym wszystkim szczęśliwa, to, to, to jakby cofam to wszystko i nie mam z tym żadnego problemu. Natomiast to, co ja widzę i co ja odczuwam i co mi się wydaje, że się dzieje, to że Kanye West w jakiś sposób manipuluje Bianką i spełnia jakieś swoje plany marketingowe. Co więcej, co smutne, po całych, po całych tych Grammys Kanye wrzucił właśnie na, na, na swój profil taką informację, że teraz jego żona jest najczęściej googlowaną osobą na świecie i że udało się nam, pobiliśmy Grammy. Oni zostali z tego, z tego Grammy wywaleni w ogóle, no bo to była goła kobieta, nie? <laughs> I, no i on po prostu zaczął się chwalić, że tak, udało się, jego żona jest teraz najbardziej popularną kobietą na świecie, najwięcej wyszukiwań i w ogóle potem jakieś takie w ogóle chore wpisy, że jest żoną milionera. Naprawdę wychodzi z tego obraz bardzo zaburzonej osoby, która manipuluje swoją, swoją żoną, swoją żonę, jest manipulatorem i jest to bardzo niepokojące dla mnie. Tak jak mówię, mam nadzieję, że się mylę. Ja wiem, no to są ludzie, którzy są na świeczniku, mają wokół siebie pewnie rodziny, przyjaciół i tak dalej, i tak dalej. I mam nadzieję, jeżeli ktoś coś złego się dzieje, to ktoś, że są ludzie, którzy są wsparciem dla Bianki, mam nadzieję, jakby to, to próbuję powiedzieć. Natomiast to nie byłaby pierwsza sytuacja, gdzie dzieje się coś bardzo niedobrego na świeczniku i nikt jakby z tym nic nie robi i wychodzą potem jakieś dramaty po latach i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że tak nie jest, natomiast było to straszne, było to oburzające, ale nie dlatego, że ona stała nago, tylko wydaje mi się, że ona była z tego powodu nieszczęśliwa, była robotyczna, była sztywna, było to niepokojące. Nie chodzi mi o nagość, tylko o jej zachowanie, o jej mowę ciała, o jej mowę niewerbalną i o jego zachowanie. On stał, jakby ona była jego własnością. Było to dla mnie okropne. Jakby to, jakby ona nie była właścicielką swojego ciała, jakby to, co robiła, było performansem zaplanowanym przez Kanye Westa i, on, no, i ona tylko była w tym marionetką. Była dosłownie jak naga marionetka. Obrzydliwe, obrzydliwe, okropne, straszne, naprawdę. Jedyne wyjście, <laughs> po prostu nie wiem, jeżeli on by stał nagi obok niej, o, to wtedy jeszcze, wiecie o co chodzi, to wtedy jeszcze, nie? Bo oboje stoją nadzy, czy pewnie by, by ich wywalili z tego czerwonego z dywanu w trzy sekundy, ale jeżeli facet stoi w pełni ubrany, a obok jego kobieta stoi zupełnie nago, yy, Widać, że jest w tym niekomfortowa, to po prostu niekomfortowo, jest jej w tym niekomfortowo, to po prostu jest yy, straszne. Nie wiem, dla mnie to było okropne. I o tym mówiłam, że kolejna granica została złamana, bo to była kompletna nagość na czerwonym dywanie. Ona nie miała niczego na sobie, tam nie było żadnych majtek, zasłoniętych sutków, nic. Ona była kompletnie naguśka, nawet miała buty po prostu przeźroczyste, włosy zaczesane do tyłu. Także naprawdę była tak, taki dla mnie jak towar wystawiony na oglądanie, na podziwianie, na sprzedaż. I niby manipulacja Kanye Westa, który po prostu chciał ją zrobić najbardziej wyszukiwaną kobietą świata. Sorry, komu to jest potrzebne? Naprawdę komu to jest potrzebne? Według mnie to jest spełnianie tylko i wyłącznie jego ambicji. Przepraszam, że tak się o tym rozgadałam, ale myślę, że to było takie dosyć ważne wydarzenie z wielu, z wielu aspektów. Oprócz Bianki Censori na czerwonym dywanie było dużo więcej przeźroczystości, natomiast myślę, że to była taka, która coś przełamała, ale w taki chory, obrzydliwy, niepokojący, niefajny sposób. I jak już, to niech faceci, którzy próbują manipulować kobietami, po prostu sami staną, chociażby bez koszulki. Niech on tam chociaż stoi bez koszulki. Już nie mówię, żeby stał w samych gaciach, a po prostu goły to już w ogóle tego nie widzę, albo w stringach, taki Kanye West, ale wtedy jeszcze bym miała do niego, do niego jakieś odrobinę szacunku jako do człowieka, że przynajmniej sam też wystawia się na widok publiczny jak marionetka, a nie traktuje tak swojej żony. Co nie odbiera mu tego, że według mnie jakby muzykiem jest rewelacyjnym, wiadomo. Natomiast też pamiętajmy, jak często geniusze matematyczni, fizycy, nie wiem, nobliści okazywali się jakimiś, jakimiś totalnymi świrami w życiu prywatnym, a społecznymi dziwakami i wydaje mi się, że to jest jeden z tych właśnie niepokojących, niefajnych przykładów. Dobra, ale lećmy dalej i powiedzmy sobie o czymś bardziej, o czymś przyjemniejszym, jakby estetycznie pozytywnym, gdzieś tam dla mojej duszy. duszy. Strasznie podobała mi się, nie wiem, czy to nie jest jedna z moich ulubionych kreacji, przez to, że jest taka wyjątkowa. Nie jest w stu procentach oryginalna, co jest ciekawe, ale jest taka wyjątkowa, urocza, lekka, elegancka, dziewczęca, a w tym wszystkim sexy. To jest sexy, wiecie, nie lubię słowa sexy, bo ono często ma taki wydźwięk żałosny. <laughs> Ale taka jest sensualna, o, chyba to próbuję powiedzieć. To jest Sabrina Carpenter. Ona, słuchajcie, wystąpiła w takiej kreacji od J W Andersona. E, oczywiście miała wiele kreacji, też miała kreacje sceniczne, też miała taką złotą kieckę, w której tam odbierała nagrody. Natomiast myślę, że taką sukienką, która zostanie zapamiętana, która jest unikalna i właśnie tą, którą opisałam, jest ta właśnie błękitna, błękitna kreacja, cudowna, po prostu cudowna. I od razu jak ją zobaczyłam, wiedziałam, że skądś już to znam. I, i słuchajcie, to um, nie jest jeden do jeden, ale odwzorowanie, ale niesamowicie podobna do sukienki, y, którą miała Shirley MacLaine w filmie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego Roku, What a Way to Go. I słuchajcie, tam dokładnie jest takie właśnie ujęcie, jak ona siedzi tyłem bodajże przy fortepianie, ma nagie plecy, ma podwójny sznur pereł, takie blond loki ufryzowane i właśnie tą pupę niemalże widoczną i jest takiej niebieskiej, satynowanej kreacji, także no ja myślę, że to nie jest przypadek, bo tu jest tak wiele detali i szczegółów, które się zgadzają jeden do jeden, że, że po prostu to nie ma siły. Natomiast bardzo mi się podobają takie subtelne nawiązania. Tutaj u Sabriny wokół bioder jest taki pas y, z piór. To też mi się bardzo podoba i kojarzy mi się trochę z takim kaczym kuperkiem albo z takim kurzym kuperkiem. Natomiast tu wszystko to jest tak zrobione fajnie. Ten dół też jest wykończony piórami, właśnie troszkę tak ala lata siedemdziesiąte. Także mamy trochę połączenie właśnie lat pięćdziesiątych, lat siedemdziesiątych bym powiedziała, a z drugiej strony też jej makijaż, fryzura i, i w ogóle cała ta stylistyka też mi się troszeczkę z Madonną kojarzy, z takimi stylizacjami Madonny. Także bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Przód to jest taki halter neck, tutaj jest taki supełek i z tyłu po prostu są, jest puszczony taki sznur, czy to są perły? Nie, z takich diamencików po prostu sznur za, za, zakończony takim wielkim, wielkim kamieniem, który sięga jej prawie do pośladków, także przepięknie to wygląda, jakby ta kreacja pokonywała grawitację. Wspaniała konstrukcja. Dół to jest dół, takie, taki krój syrenki, ale taki bardzo mocno rozkloszowany już gdzieś na wysokości połowy uda. Przepiękny, dziewczęcy kolor, właśnie ten błękit, on dla mnie jest bardzo taki ale lata siedemdziesiąte w połączeniu z tymi piórami, no ale też właśnie lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte powiedzmy, ta estetyka, stylistyka takiego glamu. Fajna kreacja, naprawdę fajna, unikalna. Bardzo fajnie jest to wszystko wyważone, bo mamy nawiązania do takiej mody, stylizacji retro, ale jest to wszystko też bardzo nowoczesne i bardzo w trendach. Mamy te pióra, mamy ten halterneck, mamy trochę golizny, bo te, no trochę całe plecy i niemalże pośladki gołe, ale przód jest bardzo gustowny, ten bardzo, bardzo, bardzo fajny. I ta jej stylizacja, włosy, make-up, bardzo mocne brwi, spójrzcie, ale to wszystko jest super. Właśnie taka troszkę, troszkę ala, ala Madonna z tymi takimi mocnymi brwiami. Strasznie mi się podoba i myślę, że to będzie jedna mm, z takich kreacji i stylizacji, które nie, prze, nie przejdą zapomniane. O, bo jest dużo takich stylizacji, kre-, kreacji, sukien, które są piękne, wspaniałe, gdzieś tam epickie, ale o których się już nie pamięta <laughs> po miesiącu, co nie mówiąc już o po kilku latach. Natomiast to myślę, że jest świetne. Kolejna stylizacja, która jest taka bardzo, bardzo, bardzo unikalna, to na pewno jest Chapel Roan. Chapel Roan to jest dla mnie trochę nowe wcielenie Cyndi Lauper, jeżeli chodzi o jej stylizację. Tak mi się, tak mi się kojarzy. Widzę, wiem, że to jest taka bardziej stylistyka renesansowa i w ogóle. Um, trochę mam z nią problem, bo Bardziej to wszystko dla mnie przypomina przebranie niż ubranie. Jakby nie do końca, nie do końca jakby mnie y, przekonuje, czy to jest autentyczne. Natomiast też nie chcę tak mówić, bo ja nie jestem jakby, no nie, nie, że nie jestem fanką, że nie lubię, tylko że, no nie wiem, nie słucham za bardzo jej muzyki, to co tam leci w radiu, to gdzieś, gdzieś tam usłyszę. Natomiast nie jestem fanką, wyznawczynią, nie znam do końca jej historii, nie wiem, z czym ją się je, nie wiem, na ile to jest autentyczne. Wygląda to dla mnie po prostu jak takie, troszkę jak przebranie, jak strój karnawałowy, coś takiego. Też nie chcę jej skrzywdzić, bo może po prostu, wiecie, no może nie wiem dla, o niej wystarczająco dużo. Natomiast no jest to, jest to ciekawe, ale aż do, aż do takiego momentu y, karykaturalnego, powiedziałabym. Jedną z kreacji, która mnie zaskoczyła i stylizacji i która mi się bardzo podobała, to była Lady Gaga. Słuchajcie, Lady Gaga w zupełnie nowym wydaniu, y, taka bardzo gotycka, z krótką grzyweczką, tutaj takie, takie pejsiki azjatyckie, rozjaśnione brwi, co uwielbiam. No i słuchajcie, w ogóle czarne, czy tam bardzo ciemnobrązowe włosy. Coś, do czego Lady Gaga nas zdecydowanie nie przyzwyczaiła, bo głównie ją kojarzymy jako, jako Lady Gagę z włosami blond, bardzo, bardzo jasnymi blond. Natomiast cała ta stylizacja to jest Samuel, Samuel Lewis i to jest taki trochę gotyk. Mamy tę górę taką gorsetową zabudowaną ze stójką, chyba stąd też wzięłam mój pomysł trochę na dzisiejszą sukienkę, plus te przeźroczystości. Także Lady Gaga w takim innym wydaniu, lubię ją taką, podoba mi się taką, jest inna, jest ciekawa, bo Lady Gaga umie robić glam hollywoodzki jak nikt inny, to wiemy i to już widzieliśmy. A tutaj przynajmniej czymś zaskoczyła, wiecie, to jest coś takiego innego, niespodziewanego, bardzo mi się też podoba właśnie jaki ma kształt, jaki ma make-up, kolor ust też bardzo ciekawy do tego, fajny. Nie jest to coś, co mnie porywa niesamowicie, ale jest to coś innego, zwłaszcza jeżeli chodzi o Lady Gagę. Bardzo, no bardzo ciekawe. Na pewno jedną z, taką, z takich golizn, ale inspirujących była Chrissy Tigan. I ona, myślę, że gdyby, gdyby nie wcześniejsze nagie występy, byłaby najbardziej taką odważnie ubraną kobietą tego wieczoru. I to jest sukienka od Christiana Siriano, ona jest cała siateczkowa. Nie podoba mi się, że to się tak marszczy dziwnie w okolicach ud, natomiast na modelce też się tak dziwnie marszczyło, więc, więc nie wiem, no to jest dziwne. Fajny dekolt, fajne tutaj to takie stojące, ciekawe to jest, no taka półnaga syrenka. Troszkę mam z tym problem, że ta sukienka przypomina mi, jakby to było dopiero stelaż do sukienki, jakby to była taka warstwa, to taka właśnie z fiszbinami i tak dalej i na, jakby na to miał iść jeszcze jakiś materiał. Trochę tak mi to wygląda przez tę siateczkowość.
I przez te wszystkie takie, te takie marszczenia, te dziwne kształty tutaj na przeszyciach, co wygląda na niezamierzony, przypadkowy kształt, jakby to było nie, niedokończone może, nie, nie, nie mam pojęcia. Natomiast jeżeli nie patrzę na to tak szczegółowo, to tak i tak delikatnie przymknę oczy, to strasznie mi się podoba, bo to jest bardzo nagie, ale jest to wysmakowane, jakby nie widać tutaj za dużo. To, to nie jest, to nie jest to, co mieliśmy na początku tego filmu. Podoba mi się też brak, wiecie co, biżuterii. Ciekawy wybór, taki bardzo nagi wybór, bo biżuteria, jakiś naszyjnik od razu by dawała ten taki sygnał, że to jest strojne, że to jest wyjściowe i eleganckie, a brak tej biżuterii yy, tworzy nam taką aurę buduarowości, powiedziałabym, takiej, że to jest taka bielizna, nie? Ciekawe. Nie jest to moja, moja ulubiona kreacja tego wieczoru, ale zdecydowanie było to bardzo ciekawe. ciekawe. Na pewno jedną z kreacji, która mi się mega, mega podoba, chociaż to pewnie będzie kontrowersyjne, była Jennifer Lopez. Słuchajcie, przepiękne, przepiękny. Stephane Rowland. Ja ogólnie bardzo lubię golfy. Golfy połączone z rękawiczkami nie są za bardzo funkcjonalne, ale uwielbiam, uwielbiam to, to właśnie takie, takie zakrycie. I tutaj mamy golf, taki nadpępek, połączony ze spódnicą z takiej cekinowej, z takich cekinów błyszczących, mokrych, z których wychodzi się jak z jakiejś bezy i to jest takie drapowanie wokół bioder. Bardzo ciekawe, że to drapowanie, taka duża objętość jest właśnie w okolicy bioder, więc taki nieoczywisty wybór dla kobiet, bo kobiety raczej wolą, żeby to miejsce były, były, te były bardziej właśnie wyszczuplone i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj mamy właśnie Jennifer Lopez wychodzącą z tej bezy. Mamy bardzo dużo pokazane tutaj w okolicach e, łona, bioder, powiedzmy, takie bardzo sensualne, interesujące. A do tego właśnie mamy ten golf z rękawiczkami. Bardzo mi się to podobało. Taki nieoczywisty wybór, sexy, ale też zakryte. Kontrast właśnie czerni z tym beżem. Bardzo fajne. Miała strasznie mocny make-up, trochę by mnie to zdjęła z oka, ale tak to strasznie mi się podobało. Bardzo fajne. Ja w ogóle lubię takie lekko casualowe właśnie wstawki w tych takich bardzo eleganckich kreacjach, tak jak na przykład właśnie taki niby golf na rozdaniu nagród, na, na rozdaniu nagród, także coś takiego nieoczywistego. Na pewno gwiazdą i kreacją, którą się, o której się mówiła bardzo dużo, była Beyoncé, która zgarnęła chyba prawie wszystko, co się dało. I ona była w przepięknej sukni od Schiaparelli, jeżeli się nie mylę. Um, I ta suknia oczywiście, ona jest przepiękna, ma nawiązanie oczywiście do jej albumu Cowboy Carter i ma takie wzory kowbojskie tutaj na sobie, jakby bandanowo-kowbojsko-amerykańskie, można powiedzieć.
No i wszystko fajnie, ale słuchajcie, kiedy ona poszła po, po swoją nagrodę, jedną z wielu, to po prostu wyszły jej fiszbiny. I to musiało boleć. Wszystkie chyba wiemy, jak to boli, jak wychodzą fiszbiny z biustonosza. Także to mi to nie. To po prostu nie. Plus też nie jestem fanką jej w tych blond włosach. Ona mi się bardzo tutaj rozmyła. Jakby nie widziałam jej, nie widziałam jej rysów twarzy, widziałam właśnie tylko te blond włosy i tą sukienkę. Jakby była dla mnie bardzo taka rozmyta i niewyraźna w tej stylizacji. Było to wszystko chyba takie za bardzo mdłe dla Beyoncé. Nie jestem fanką. Nie, nie, nie. Jakoś było okej, ale to, że wyszła, wyszły te fiszbiny, to jest dla mnie olbrzymi minus. Przy takiej okazji, wiecie co, olbrzymi minus. Osobą, której ja nie... Ja przepraszam, ja to chyba jestem albo stronnicza, albo coś, ale czy Taylor Swift kiedyś wyglądała dobrze na rozdaniu nagród? Tak dobrze, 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 bo ja nie wiem. Bo ja nie wiem. Ona zawsze wygląda jak Taylor Swift. Ona zawsze wygląda jak... Znaczy ja wiem, że to jest jej estetyka i, i że tak kupuje swoją grupę odbiorców i że taki ma styl i taki ma klimat, ale ona dla mnie zawsze wygląda jak po prostu dziewczynka, jak Taylor Swift, grzeczna Taylor Swift z olbrzymią grzywką, bo to ma olbrzymią tą grzywkę, taką ciężką, w ubraniu na przykład od mamy. Wiecie, o co chodzi. Głowa nigdy mi nie pasuje do reszty stylizacji. Chciałabym, żeby poszła do jakiegoś świetnego fryzjera i dała mu wolną rękę, żeby on coś zrobił z jej włosami i z jej fryzurą, bo myślę, że osiemdziesiąt procent problemu dla mnie z Taylor, Taylor Swift to jest właśnie stylizacja jej włosów i jej make-up do tego wszystkiego. To jest takie dla mnie bardzo, bardzo, bardzo oldschoolowe. No bo sama kreacja jest no gdzieś tam zjawiskowa, przepiękna, czerwień, ten łańcuszek na udzie. Znowu Taylor Swift dla mnie wygląda to jak taka grzeczna dziewczynka z gimnazjum. Wiem, gimnazja już nie istnieje, jestem stara, ale jak taka grzeczna dziewczyna z dobrego domu, która nagle ubrała sobie taką a, sukienkę i dała sobie łańcuszek na udzie i o Boże, ona ma łańcuszek na udzie, ona jest taka odważna, wiecie, tak mi się kojarzy. Przepraszam, to jest może tylko moja stronniczość, natomiast ja ją tak odbieram i myślę, że to jest kwestia tej jej grzywki, ta wielka, ciężka grzywka, te włosy, które prawie zawsze wyglądają tak samo, no dla mnie jest nieludzko nudna. Nawet jak w teorii wygląda to fajnie, to ona to wszystko jakoś zawsze, zawsze, zawsze jakoś tak spieprzy. Nawet to nie jest chyba, no to nie jest jej wina, to jest wina stylisty, nie? Ale nie wiem dlaczego. Dajcie mi znać, czy ona kiedyś wyglądała tak naprawdę, naprawdę dobrze na rozdaniu nagród? Słuchajcie, na pewno takim, taką stylizacją, która była what the fuck i o co chodzi, był Jayden Smith. No i on pojawił się tutaj w garniturze, który też w ogóle miał bardzo ciekawy krój, taka taliowana marynarka, bardzo takie fajne, artystyczne. Ale słuchajcie, oczywiście nikt nie wiedział, o co chodzi z tym Zamkiem na głowie. <laughs> A ten zamek na głowie, słuchajcie, to jest taki kapelusz stworzony przez firmę Abodi Transilvania i oni słyną ogólnie z takich nietypowych nakryć, nakryć głowy. I to ogólnie jest ich współpraca z takim panem, który tworzy w ogóle nietypowe nakrycia głowy, które nosił między innymi Willem Dafoe i tak dalej. Także nie, to nie jest, to nie wzięło się znikąd. I słuchajcie, co jest ciekawe, ten kapelusz, ta, ten headpiece po prostu, w tym momencie jest na sprzedaż za cztery i pół tysiąca euro na ich stronie. Także to nie jest takie, takie byle co. Wiecie co? Jest to ciekawe. On też na przykład wrzucał zdjęcie na Instagram i tam miał taki opis, że on tutaj jest tylko po to, żeby wesprzeć swoją siostrę. Więc mi się to podoba. Takie trochę artystyczne, odjechane nawiązanie do czegoś, nawiązanie do tej właśnie sesji z Williamem Dafoe, tutaj tam Cate Blanchett. I też takie trochę ukrywanie się za tym zamkiem Nosferatu, bo to jest właśnie wzorowane na zamku Nosferatu. Ogólnie jest to ciekawe, jest to ciekawe. Jeżeli to się będzie powtarzać, to będzie dziwne, ale jakby doceniam ten wybór i te jego smutne oczy w tym zamku Nosferatu. Bardzo jest to ciekawe. Jakby wiem, że to też może być śmieszne, natomiast jakby ja kumam przekaz, kumam tą emocję, on jakby to przekazuje tę samą emocję. Ciekawe, naprawdę, naprawdę fajne. Mnie się to podobało. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy dla Was to jest przerost formy nad treścią. Natomiast ja lubię takie smaczki właśnie bardziej artystyczne też, bardziej odjechane, jakąś taką odwagę w tym wszystkim. No trzeba mieć jaja, żeby coś takiego ubrać, być gdzieś tam względnie młodym człowiekiem i coś takiego ubrać na czerwony dywan. No nie każdy by się odważył. Ludzie zazwyczaj chcą wyglądać po prostu ładnie, po prostu akceptowalnie, normalnie według teraz obowiązujących jakby takich norm społecznych. Także ja naprawdę zawsze doceniam freaków, zawsze doceniam ludzi, którzy robią coś innego, ciekawego, mają odwagę, żeby pójść gdzieś tam własną ścieżką, ale też właśnie klucz jest w tym, żeby to była ich własna ścieżka. Żeby to nie było przebranie pod publikę, żeby to nie było obnażanie się, bo mąż nimi manipuluje, manipuluje, albo przebranie się tylko po to, żeby się przebrać, żeby zrobić efekt, nie? Ja też jestem, wiecie, maksymalistką, lubię się ubrać w jakiś taki zwariowany sposób, ale to wszystko jest jakby w zgodzie ze mną, to nigdy nie jest robione dla kogoś, pod kogoś, wiecie, i to się da wyczuć, nie? Taką autentyczność da się paradoksalnie wyczuć nawet pomiędzy tych wszystkich fotografii, zdjęć, bo to też wychodzi jakby ludzkie nastawienie, to jak dana się osoba czuje w tym, czy to jest autentyczne i, to, i czy to rzeczywiście jest spójne z tym, kim ta osoba jest, co ona reprezentuje sobą. Także akurat tutaj to, no tak, po prostu ta stylówka. Słuchajcie, gdybym była mężczyzną i wybierała się na Grammy, to tak bym wyglądała.
Dokładnie wyglądałabym tak, zarąbisty look, od butów rewelacyjnych, srebrnych z bąblami, przez garniak, mamy tutaj marynarkę wysadzaną kamieniami, pod tym mamy półprzeźroczysty top i na to mamy wszystko czarne, po prostu futro, taki, nie wiem jak się nazywa, czapeczko, czepek, czarne okulary, dużo biżuterii na uszach, rewelacyjnie, zajebiście, naprawdę jak taka jakaś gwiazda rocka. Nie wiem, kim jest ten pan, ale wygląda tak, że absolutnie skradł moje serce. Słuchajcie, mega też mi się podobała ta pani Gracie Abrams w Chanel. Wyglądało to prześlicznie, troszeczkę jak taka panna młoda, troszeczkę taka nieśmiała i wiecie, ja tak sceptycznie podchodzę do tych looków od Chanel, bo zazwyczaj ludzie w nich wyglądają kiepsko, chyba że jest to Elizabeth Qualley, ona fajnie w tym wygląda zazwyczaj. No i ten look też jest piękny. Nie podoba mi się długość, taka do kostki jest słaba, natomiast to wszystko, jeżeli patrzyłabym od kostek w górę, bardzo mi się podoba. Nawet ten czarny pasek, słuchajcie, w talii, on ładnie akurat, akurat tutaj gra z jej czarnymi włosami, z jej oprawą oka taką ciemną, przepięknie. Gdyby to było na jakiejś blondynce, to ten pasek na przykład już by mi tutaj nie grał. Tutaj mamy między biustem, między piersiami tą ich kultową kamelię, przepiękne drapowania, wiązania na wysokości ramion. Zastanawiam się, jak się w tym wszystkim operowało rękami, bo wygląda to nie do końca mm, praktycznie, ale to taki jakby delikatny kaptur, dużo tych takich właśnie tiuli, powiewań, troszkę jak taka zjawa. No przefajne, jest w tym delikatność, subtelność, podoba mi się też ten kolor takiej kości słoniowej. Bardzo ładne, bardzo ładne. Tylko długość mi nie pasuje, mogło być odrobinę dłuższe. Natomiast ta eteryczność, drapowania połączone z jej taką drapieżną urodą, ostrą taką szczęką, tutaj te kości policzkowe, bardzo fajne, bardzo fajne połączenie, wygląda jak jakaś taka postać z jakiegoś filmu, bardzo fajnie. Dobra, słuchajcie, i tym zakończmy dzisiejszy film. Wiem, że po drodze jeszcze było The Critics' Choice Awards, także postaram się nagrać jak najszybciej, żeby być do przodu troszeczkę bardziej z tymi stylówkami. Dajcie oczywiście znać, co sądzicie o całej sprawie z Bianką, jak Wy na to patrzycie, bo oczywiście każdy z nas może mieć inną opinię, które z, tej, z tych stylizacji Wam się podobały, a może się nie zgadzacie z moimi opiniami, też oczywiście dajcie znać dlaczego, bo zawsze jestem ciekawa. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa!